Czy już ktoś cię dziś przywitał? O humorek cię zapytał, życzył ci miłego dnia? Zrobię to więc teraz ja. Kim jestem?
Nie wiem.
Błąd, który popełniłem.
Oj, to jest taka masa błędów, że trudno jakiś jeden tutaj wysublimować i uważać go za największy.
Słowo, którego nadużywam.
Nie ma takich słów. Ja żyję z tego, że nadużywam słów.
Co daje sława?
Nic.
Moje wyobrażenie piekła.
Nie wierzę w piekło, ale gdyby coś takiego było, co, co może być dla mnie piekłem? Piekłem dla mnie jest niechęć do wszystkiego. Życie w świecie, który jest złożony z niechęci. Mojej niechęci do pracy, innych niechęci do mnie. To jest piekło.
Z człowiekiem by nie było źle, co by umiał ducha utrzymać.
Jak chciałbym umrzeć?
Szybko.
Kim chcę zostać w pamięci innych ludzi?
Nie wiem, sobą. To znaczy aniołem.